Witam was, widzowie, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie Garry's Mod i to jest poradnik. Pewnie się zapytacie, z czego poradnik? A, poznaliście już po tytule. Natomiast to jest taki skok na bungee. Na bungee. I u mnie ten system działa tak o. To jest moja wersja ekstremalna. Nie ma lin. Liny są takie o, patrzcie. Takie są liny. Nie ma lin. I tak o. Pan spada na materacę. Oczywiście ma umieszczoną, u, u, ustawioną kamerkę. Tak o. I co? Pan leciajta. Ja spadnę, ja spadnę, Henryk. Jak widać, nikomu się nic nie stało. Nie, nie stało, nie? Teraz wam pokażę, jak zrobić takie coś. No to tak o. Ja swoje, ja wezmę Foxiego, tylko nie tego na materacu, bo na tym po prostu to są moje zwłoki, a tam to są po prostu po prostu wzięte z trainera. I tak o. Teraz wam pokażę, jak zrobić takie na linę, bo bez liny to po prostu bierzecie, układacie materace i no nic nie będzie, nie? A jeżeli nawet by się lina urwała, to by nic się nie stało. No i tak o. Macie swoją postać. Bierzecie sobie, możecie wybrać sobie z N P C, musicie nawet, bo wam to nie zadziała. I tak o. Potrzebujecie do tego liny. Tutaj mamy linę. Ja dziś, bo nagrywałem poradnik ten sam, no i coś zepsułem. I tak o. Mamy jego stópki. Mamy stópki. Każdy ma stópki. Nie? Chyba każdy ma. No, każdy. Dobra, nieważne. Bierzemy to. Ba-, bierzemy Toolguna, czyli broń typową przeznaczonego do Garry's Moda. Klikamy na jego stópkę lewym przyciskiem myszy. No i tutaj musimy dać na taką wysokość, mniej więcej jak ma być długa wasza lina, dajecie sobie go tutaj. Dum, dum. Aha! To pozdro, to źle zrobiłem.
A to przyczepi... Patrzcie, jak to jest to? Patrzcie, przypiąłem tą nogę do tego. Bierzemy jeszcze raz, taka mała wtopa. I tak jak długo, długa ma być wasza lina. W tym przypadku moja lina jest ciul długa. W cholerę długa. Wklejamy ją tutaj. Nie pytajcie, dlaczego strzelam z rąk. Eee, to jest broń na potem. Eee, dobrze. I to samo robimy z drugą nóżką. I tak o, nie wiem jak u was, bo wy nie musicie robić na nóżki. Ja to robię na nóżki i na plecki. Albo na brzuszek, nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Pyk, zaczepiamy. I możemy udać, że wchodzimy faktycznie po linie. Dum, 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 dum. No i pomału liny się zwężają i dajemy sobie plecki. Tu są plecy, tu są plecy. Dum, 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 dum. Nie mam co robić, do tego sobie śpiewam. Mam nadzieję, że nie będzie tego. Nie, nie powinno być. I wchodzimy sobie jeszcze raz po linię. I tak o, jeżeli to wszystko mamy zrobione, to pewnie osoby nieczekające zastopują ten film i sobie wykorzystają, albo go cofną po prostu, żeby zobaczyć, jak to jest. Ten, kto tak zrobił, po prostu zrobił błąd. Jeszcze specjalnie się nie odzywałem. Bo każdy wie po prostu, że puknąłby, a nie po prostu podwiesiłby się. Po prostu podnosimy to. Liny niestety to się trochę po... E, zaginają, no ale nie ma lepszego sposobu. Lepsze to niż w ogóle nie mieć. O Jezu. I dajemy sobie to tutaj. O. Natomiast jak wstawić komuś kamerkę? Bierzecie sobie rękę N P C-ta, w moim przypadku jest to hak N P C-ta, tym bardziej Foxy'ego. Możecie mu ugiąć rękę, zależy. Musicie teraz sobie postawić kamerkę, bo bez kamery działać nie będzie. Przykładacie ją do ręki N P C-ta. Niestety ona nie będzie aż tak dokładna, ale lepiej sprawdzić, czy po prostu... Aha. Kamera! Przecież to dwa tysiące kosztuje.
I co, dwa tysiące poszłoby tak o. Pyk. I tyle. Po dwóch tysiącach. Kamera powiedziała, a dobra, nie zaczepię się, po prostu spadnę. I spadła. Musimy zobaczyć, czy widać jego twarz. W tym przypadku nie. Musicie zrobić tak, żeby było widać jego twarz, albo że po prostu on ma, tak samo jak u mnie było, że po prostu ma to w ręce. No. Teraz, jak to zrobić? Bo przecież każdy wie, że jeżeli zrobisz tak, to tak, to nie będzie to działać. Robimy spaw. Ja wolę się dwa razy upewnić. I nawet w razie czego przyczepiam to do głowy. Dla bezpieczeństwa. O. No i teraz, z tego co wiem, wystarczy. Aha. Poczekajcie chwilę, to jest to samo. O. Nie. O, jest. I dobrze. No i bierzemy sobie tak, tak i tak. Tylko pamiętajcie, taki mały, jeszcze taka, ma, taka mała ciekawostka. Jeżeli macie linę i ktoś tam ma zmienione ustawienia, to jeżeli chce zrobić skok na bungee, no to musi mieć tutaj ten suwaczek maksymalne obciążenie na zero, czyli na, na początek sam. Wiecie, widzieliście. Bo jeżeli, bo już raz tak miałem, bo drugi, drugi raz nagrywam odcinek i po prostu jak moja postać spa-, Foxy spadł, no to to szybko zakończyło. Też lina się po prostu urwała. No i wtedy włączamy sobie akurat w kamerkę N P C ka. Wycelujemy tam, gdzie y, zamieści-, zamroziliśmy jego głowę i po prostu y, klik, y, nie wiem jak to wypo-, y, powiedzieć. Jak mamy myszkę, jak mamy ten przycisk myszy, po prostu robimy tak, pyk. Puszczamy go. No i nasza postać, znaczy Foxy teraz leci i powinien się zawiesić. Pyk! Bo normalnie się u mnie lina urwała. Zawsze zawiesi, puk. I normalnie przy takim mocnym, masywnym uderzeniu lina może się zerwać. Dlatego nie polecam tego sposobu na, to, na te obciążenia.
Ale ten, kto się zastanawia, jak to naprawdę wygląda, bo widok N P C to może być różny, nie? No to tak o, w tym przypadku bierzemy sobie małą rzecz. W tym przypadku jest to aparacik. I tak o, jeżeli mamy bronię, wchodzimy sobie w bronię i musimy mieć taką, taki mod jak Ragdoll Rope. Bierzemy, wycelowywujemy i to nam automatycznie daje linkę. Ale to jest tylko niestety taka inna wersja. No i wtedy... Serio? Już trzysta razy tak miałem, nawet bez odcinka. Dzisiaj mam dosłownie pecha. I tak o, bierzemy, wycelowuw-, wycelu-, celujemy w to, klikamy lewy przycisk myszy i jeszcze mi to nie zadziała. A z ragdollem po prostu tego nie mogę zrobić, bo... <laughs> Dlaczego? Bo już widzicie, co się dzieje. No. Ja sobie to zmienię. Opa, pyk. Wycelowywujemy. Spadamy z tego. I tego moda ja zaraz wyłączę, nie? O, jeszcze poboczny mod się włączył. Aaaa, triggerujemy to. Bierzemy tak, robimy tak. Cyk. No i klikamy prosty przycisk Z. Czyli usuń. No i nasza postać się ragdolluje i oczywiście to jest bez krwi. Dobra, krewka nie poleci. No i wy możecie sobie rozstawić materacę, żeby to bardziej realistycznie wyglądało. I pyk! I naszej postaci się nic nie dzieje. Tylko że oczywiście, jak macie ragdoll moda, rag moda, no to tak tam trochę to nie zadziała. No ale... O nie! Dobra. No i tutaj jeszcze Big Ben rozmawia, bo zamawia rzeczy, żeby... No, po prostu zamawia rzeczy. Nie wiem jakie. No i tak wygląda nasz ragdoll. Troszkę nóżka mu się trzęsie ze strachu, no ale w końcu zrobił swoje marzenia. No i wchodzimy. I po prostu... No, trochę to wkurza, no ale niestety musimy, chyba że możemy zrobić tak, że ustawiamy chyba z miliard takich lin do różnych postaci. No i po prostu stawiamy, no.
No z Ragmodem to by tak trochę nie zadziała. A poczekajcie chwilkę. Sprawdź, czy to z Ragmodem nie działa. Jest taki mały pogrom mit. Taki mit mały. Czy zadziała, jeżeli spadniemy na materac? Czy materac umortyzuje upadek? Czy krew poleci? Prze- przekonajmy się. Waszym zdaniem, jeżeli, e, w, jeżeli poleci, to napiszcie em, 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 spadnie, a jeżeli nie poleci, to napiszcie śpię. Uwaga, uwaga, uwaga. Jestem dobrze wycelowany. I pyk. No to ci, co zagłosili na śpię. Hmm, średnio ten materac skończył. Czekaj, pójdę do Big Bena. W końcu on się takimi rzeczami zajmuje. Big Ben! Co? Wyczyść materac. Robiłem pogrom Smitha. A, okej. Znaczy Mita, nie? No i tak wygląda nasza mała trampolinka. Nic się żadnej postaci nie stanie. Możecie sobie to na razie zostawić, tak, zostawić sobie na całą mapę. No, a ja jeszcze wam dam takiego małego... No i tak wygląda kamera Ragdolla, kiedy se tam leży. Ja wam jeszcze pokażę takiego moda zwany Ant-Man. Normalny Foxy. Po prostu. Ten mod po prostu jest do strzelania tylko. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest? Ja już tego znaleźć się po prostu nie znajdę. Jest. Znalazłem tego mura. No i Foxy zawsze był normalny. W końcu to jest tylko bomba. A ci, co się, ci, co wiedzą, no to może być nawet bardzo malutko. Czekajcie, będę mówił fo- e, głosem mojego Foxy'ego. Dzień dobry, z tej strony mały Foxy. Gdzie jest kamera? Ale Foxy szybko biega teraz. W końcu jest jak mrówka. A teraz, bo pod tym przyciskiem się zmniejszamy, pod lewym, pod prawym się powiększamy. I teraz jestem duży. Jeżeli się nie ruszacie i macie ragmoda, to jest wam najlepiej. Jestem duży Foxy! A co najlepsze? Nawet rewolwer jest wielki. Całe, wszystkie bronie są wielkie. Nawet nie wiedziałem, jak piła wygląda. No i tak o wygląda nasza kamera. Nie? No i co? Jak się ruszymy, to takie coś się z nami dzieje.
No i co? To ja, ja się pożegnam już z małym Big Benem. Zabiorę ten maret, ma, ma, maretac, materac. Siup! No. A z kim gadasz? S, no przecież mamy zamówić te różne fajne rzeczy. A, no tak. Żeby wzmocnić bardziej liny. O, wyłączamy to. No i co? Ja się z wami żegnam. Jak chcecie więcej poradników jakichś, no to możecie mi napisać i to naprawdę możecie zrobić z każdą postacią. Tylko nie wiem, jak to działa z, hel, ze z F N A F-em tym, wiecie tam, Help Wanted, czy jak to tam się nazywa ten, że później wam pokażę, kiedyś wam pokażę tego moda, jak będziecie grzeczni. Jak będzie... Albo teraz wam pokażę. Tylko nie wiem, czy to, czy to jest z głosem, czy bez, ale ja po prostu wolę głos wyłączyć. Ale na czym to polega? Leży se Springtrap. Nie? Trup leży. I w tym przypadku nas pan goni. To ja bym wolał się odsunąć i oczywiście on będzie nas atakował. Tak. Ale teraz, kiedy weźmiemy sobie na przykład miniguna, ja akurat to biorę już... Poczekajcie chwilkę, widzowie. Musiałem coś zrobić, bo mi coś tam spadło, nie? No i po prostu em, już wam pokazuję. Tak, tak, gadaj sobie tylko tam, gadaj. No i ja biorę pełną diagę. I w tym przypadku typek przeżyje. A, ja wiem, co ja muszę zrobić. Ja muszę wziąć w końcu... Ehm, może będzie error? Jak będą wystrzałki? No ja nie wiem. Ten typ jest jak... Dobrze, em, ja wam zaraz pokażę, o co mi chodzi, tylko jak na złość nie mogę znaleźć tej broni. Bo ja mam dwieście milionów modyfikacji. L M P? Nie. O, jeszcze rzeczy z Minecrafta.
Yy. Dobra! Tak się z tobą pobawimy. Oczywiście to ma dźwięk, tylko ja chcę, żeby się nie zagłuszało. O! Ja nie wiem, ja mogę chyba tego uniknąć. Nie, nie mogę. To ja będę trzymał shift. Aha. No nie mogę znaleźć tego moda. Nie wiem, Doom? Doom trzy? Ehm, dobra, biorę Super Shota i ja za typem. Bo on normalnie powinien krwawić. Wiecie, o co mi chodzi? Nie, nie wiecie. A właśnie, mam jeszcze jedną broń do wytestowania przy okazji. No i teraz żegnaj się lepiej Springtrap ze swoim życiem. Albo by, byś poświęcił go na, na zdrowe życie. A ty musisz za mną tak biegać? Ja wiem. Diu, diu. Ja się oddalę. Pa, pa! A ty... Jezu, to jest głośne. Jak ktoś wie, jak ten mod się nazywa z tym dziwnym dźwiękiem? Nie wiem. I don't know. O, jest The Shocker. To może The Shocker zadziała. Tylko oczywiście wam to... Bo nie wiem, czy to... O, on tak powinien wykrwawić się. A przeładowanie jest dosyć fajne. No, ci, co są wrażliwi. Tak o, zasłaniamy oczka. Patrzcie. Tak o. Rączką zasłaniamy oczka. Strzykawką. Ja wam zaraz to normalnie pokażę, jak to wygląda. Psst, zwłoki. O, tak to powinno wyglądać. Co?
No i to mniej więcej tak działa. Więc co? Um, dobra. E, to ja... E, to jeszcze wam pokażę, jak ja gaszę. Gdzie to jest? To ja będę gasił i się z wami przy okazji jeszcze pożegnam. No niestety. Smutne czasy naszły. Polecam y, subowania tam na dole, zostawienia lajka na dole i dzwoneczka, bo dzwoneczki są fajne. Bo za, za święta tuż tuż. Wow! A, a, a dzwoneczek jak klikniecie, to dostaniecie dzwoneczek. Święta tuż tuż i chcę dzwoneczki. I subiki. Znaczy dzwoneczki. Może będą odcinki z Paydaya? Czy nie, chyba nie, nawet nie wiem, co zagra. Nie wiem, tak sobie wymyśliłem. No i dobra. Eee, Dobra, to ja się jeszcze przez ten czas popatrzę na biednego Foxiego, który tam siedzi. On już nie... On spadł? Ja przepraszam, ale on spadł? Na to wygląda. Na to wygląda, że Foxy spadł. No ale dlaczego? Przecież liny są. Eee... Nieważne, nieważne. To ja po prostu spadnę i się legnę. I się z wami pożegnam już. To już jest jeszcze koniec, no. Ym... Big Ben, duży Ben, z kimś tam gada. Uuu, gdzie jest to? Jest. No. Mm. Muszę to zrobić szybko. Trzeba zrobić, patrzcie, tak o. Trzeba tak o. Już nie ma.
No to tak, o, muszę się dobrze przedłapać, znaczy przyłapać. Cyk. I spaść. Yeah, skok na bungee bez, bez liny. To jest moja wersja, jak coś, nic nie reklamuję. Mam nadzieję. W tym przypadku nie wpadłem na materac. Dlatego wpadnę jeszcze raz. Musicie tak o, jeżeli macie tego moda, to musicie to zrobić szybko. Ci, co mają brak moda, ci, co nie mają, mogą tak o. Mogą nawet się dobrze ustawić, mogą wszystko. Ci, co mają tego brak moda, czyli ja i parę widzów mających go. No, może mieć z tym drobne problemy, ale ci, co się nie poddawają, dadzą zawsze radę. Jest takie przysłowie. Znaczy... Yy, nie, nie. Co ja użyłem? Nie wiem, nie wiem, co ja użyłem, ale czegoś użyłem. No, yy, miałem powiedzieć, że święta są już tuż, tuż i dzwoneczki są też tuż, tuż. Dlatego schodzicie, klikacie subskrypcję i dręda... Patrzcie, jest dzwoneczek, to myszką klikacie po prostu w niego i psz. I macie dzwoneczek, dostajecie powiadomienia. Tak? Proste, proste. No! Musicie, musicie zrobić sprytnie. Musicie zrobić, musicie się wykazać szybkością. W moim przypadku ta szybkość jest dosyć słaba. Ja ja mam broń z Team Fortress. Nie ściągałem. Rzecz yy, zabójcza. Też może. No i patrz. Bierę, bierę tak, bierę tak, bierę. I usuwam. No i spadam. Na bungee bez bungee. Yeah, super zabawa! Super to jest zabawa! No i co? Ja się z wami już pożegnam. Nie chcę, tu jest tak fajnie, to jest tak wygodnie. Sami sobie takie coś zróbcie. No i co? Ja się z wami żegnam. Na razie i cześć. A może jeszcze dzisiaj będzie FNAFik jakikolwiek, ale co? Pa, pa!